Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możemy włączyć śledzenie tabletu w Samsungu Galaxy Tab S10 Plus i S10 Ultra. Jeżeli chcemy włączyć bądź wyłączyć ochronę utraconego urządzenia, to wystarczy, że wejdziemy w ustawienia, następnie znajdujemy bezpieczeństwo i prywatność i następnie w tych ustawieniach mamy ochrona utraconego urządzenia. Tutaj jeżeli mamy podłączone konto Samsung, to możemy zezwolić na wyszukiwanie tego tabletu, co pozwala nam na sprawdzenie lokalizacji, w jakiej znajduje się nasz tablet w przypadku, kiedy na przykład zgubimy ten tablet, bądź zostanie nam oczywiście skradziony. W takim wypadku, jeżeli ta opcja jest włączona, to możemy także wysyłać ostatnią lokalizację cały czas, możemy także włączyć znajdowanie offline, które pozwala nam na znalezienie tabletu, nawet gdy jest on w trybie offline, i w ten sposób wysyłamy dane do naszego konta Samsung, aby móc odnaleźć nasze urządzenie. Mamy oczywiście także aplikację Samsung Find, które mamy w zasadzie w większości, jeżeli nie we wszystkich urządzeniach Samsung, więc jeżeli na przykład mamy smartfon Samsung Galaxy, to powinniśmy znaleźć także tę aplikację na naszym telefonie i na przykład na tym naszym innym urządzeniu możemy również sprawdzać, gdzie znajduje się nasz tablet. I w zasadzie to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.